Nieznana Historia Świata, Łukasz Kulak, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej audycji. Dzisiaj przedstawię Państwu dowody, które jednoznacznie świadczą o tym, że faraon Cheops czy Chufu nie mógł być budowniczym Wielkiej Piramidy z Gizy. Są to bardzo mocne dowody, które jednoznacznie obalają tą oficjalną teorię egiptologów, która jest już promowana od niepamiętnych czasów. Natomiast zanim do tego przejdziemy, to w pierwszej kolejności należy powiedzieć sobie również bardzo istotną kwestię, mianowicie taką, że Cheops za czasów swojego panowania w Egipcie nie był wcale znany jako wielki budowniczy, tak jak na przykład Ramzes II. Natomiast Chufu znany był przede wszystkim ze swoich wypraw wojennych, które prowadził w celach handlowych. Natomiast, jak wspomniałem, nie ma żadnych tekstów czy opisów tego, że Chufu był wielkim budowniczym. Natomiast jeżeli chodzi o to, dlaczego uważam, że nie ma żadnych dowodów na to, że Cheops nie wzniósł swojej wielkiej piramidy. Otóż był taki Brytyjczyk, pułkownik Richard Howard Vyse, który pochodził z rodziny królewskiej w pierwszej połowie XIX wieku i który rzekomo odkrył dowód na to, że to faktycznie Cheops wzniósł Wielką Piramidę. Vyse, badając budowlę dosyć dokładnie, doszukał się w jej wnętrzu hieroglifów, takich symboli, które odczytać można jako Chufu. Po prostu znalazł kartusze, które zawierały imię Cheopsa. I wydaje się więc, że jeżeli znaleziono hieroglificzne zapisy imienia tego faraona, no to nie ulega wątpliwościom żadnym, że ta piramida została wzniesiona faktycznie przez faraona. Ale tutaj mamy kilka takich kruczków w tym wszystkim. Dlatego, że przede wszystkim, jeżeli analizujemy dokładnie, to musimy zbadać sprawę od podszewki i przyjrzeć się każdemu szczegółowi. I już na początku i bardzo zastanawiającym takim szczegółem jest to, że dokładnie 72 lata wcześniej przed odkryciem Vyse'a badania Wielkiej Piramidzie prowadzone były przez Nathaniela Davisona, które w ogóle okazało się, że nie przyniosły podobnych rewelacji, odkryć. I zaznaczyć należy, że Davison odwiedził najniżej położoną komorę w budowli, tymczasem Vyse znalazł takie hieroglificzne zapisy w najwyżej położonej komorze, w tak zwanej komorze Campbella, czyli to już jest coś nie tak, no bo jeżeli tak by było, że te hieroglify należące do Cheopsa zostały odkryte w wyższych partiach Wielkiej Piramidy, no to oznaczałoby, że Cheops był budowniczym piramidy, ale zaczynał ją od góry, co jest już w ogóle bardzo absurdalnym wręcz stwierdzeniem i stawia autentyczność tych hieroglifów w takim dosyć nie najlepszym świetle już na samym początku. Zakłada się oczywiście też to, że na przykład Cheops mógł tylko dokończyć budowlę po swoim poprzedniku, czyli być odpowiedzialnym za wzniesienie tej górnej części, tam gdzie te hieroglify zostały odkryte, ale to nie do końca jest takie prawdopodobne i w ogóle dopuszczane przez egiptologów. Nawet. Więc no, jeżeli mamy tego typu wątpliwości, to musimy zastanowić się nad tym, czy ten Howard Vyse był człowiekiem godnym zaufania, czy faktycznie można mu w ogóle w tej kwestii nawet zaufać. I wiele wskazuje, słuchajcie, na to, że tak nie było, że to nie był człowiek, któremu w czymkolwiek można było, w jakiejkolwiek kwestii innej można było zaufać, dlatego że w 1807 roku Howard Vyse wystartował do wyborach do parlamentu brytyjskiego i słuchajcie, rzecz dosyć dziwna, bo Vyse wygrał minimalną ilością głosów, ale okazuje się, że nie ustrzegł się przy tym różnych licznych praktyk manipulacyjnych i korupcyjnych i okazało się, że z 1010 głosów, jakie zdobył, aż 932 były sfałszowane. Więc no, to już jest drugi taki element, gdzie można mieć wątpliwości co do tego człowieka. I co więcej, w książce dotyczącej historii rodziny Waltera Allena z Pittsburgha dowiadujemy się, że pradziadek Waltera, Humphreys Brewer, wtedy 20-letni mężczyzna, który pracował, uwaga, jako robotnik w Wielkiej Piramidzie, widział na własne oczy, jak Howard Vyse wraz ze swoim asystentem odświeżali i kreślili nowe znaki, te hieroglify, po prostu aby sfałszować odkrycie. No, oczywiście informacja jest dosyć szokująca i jednoznacznie obalająca tą teorię o Cheopsie jako budowniczym piramidy. Natomiast są jeszcze bardziej poważne zastrzeżenia, jak się okazuje, i to padające z ust samych egiptologów z XIX i XX wieku, którzy mieli liczne wątpliwości dotyczące autentyczności tych hieroglifów znalezionych przez Howarda Vyse'a.
Znawca pisma egipskiego Samuel Birch w pierwszej fazie studiów nad znakami odnalezionymi przez ekspedycję orzekł, że hieroglify pozostawili kamieniarze pracujący w piramidzie, czyli niby wszystko się zgadza. W drugiej fazie badań stwierdził już jednak pewną niezgodność. Mianowicie hieroglify, które miały być zostawione przez faraona czwartej dynastii, do której należał Cheops, wyrażone były pismem stosowanym, uwaga, setki lat później. Czyli mówiąc wprost, zastosowano pismo linearne, półhieratyczne i hieratyczne, mówiąc tak językiem naukowym już. Tymczasem, jak się okazało, tytuły odnoszące się do króla pochodziły z różnych okresów. Birch wykazał, że układ hieroglifów znaleziony w piramidzie podobny jest do zapisu tytułu na trumnie żony Amazisa pochodzącego z, uwaga, XVI dynastii, a Cheops był, przypomnę, z czwartej, czyli jaka różnica czasu. Zastrzeżenie do hieroglifów z komory Campbella miał również egiptolog Karl Lepsius. Naukowiec dodał też, że układ poszczególnych symboli był bardzo dziwny i nietypowy, aż trudny w odczycie. Poza inskrypcjami Weissa odnaleziono także prawdziwe znaki kamieniarskie w postaci strzałek i linii, które służyły w celach pomocniczych. Wszystkie te symbole narysowano końcem ku górze, ale uwaga, już wszelkie znaki naniesione na symbole kamieniarzy kierują się w dół lub poziomo. I na czym to wszystko polegała ta rozbieżność? Otóż w pierwszym nakreślonym przypadku ludzie, którzy stworzyli te znaki, te oryginalne, pracowali w pomieszczeniu nienakrytym dachem. Mogli zatem przyjąć postawę wyprostowaną i należycie odbić pomocnicze symbole. Ale w drugim przypadku historia wygląda diametralnie inaczej, ponieważ twórcy znaków musieli wykonywać je w pozycji zgarbionej, co oznacza, że pomieszczenie było już zadaszone. A więc mamy tu do czynienia z autentycznymi i profesjonalnymi znakami oraz próbą naśladowania oryginałów. Badacze potwierdzili zresztą, że znaki Weissa, a dokładniej Hilla, tego asystenta, który pracował razem z Weissem, wykazują się niezwykłą dla dawnych skrybów niedokładnością, brakiem precyzji i wyczuciem pisma. Zatem z całą pewnością można powiedzieć, że odkrycie dokonane przez pułkownika było zwykłym fałszerstwem, które dokonał on sam, znaczy nie sam, ale również z jego asystentami, by po prostu zyskać sławę. To jest właśnie ten grzech ludzkości, że W imię sławy są w stanie zrobić bardzo dużo i niezbyt to nie są rzeczy, które należy pochwalać. Nawet śledząc dziennik Vyse'a, dochodzimy do wniosku, że kartusz Chufu naszkicowany przez niego w jego dzienniku nie pochodzi z Wielkiej Piramidy, ponieważ w porównaniu do kartusza, który znajduje się w budowli, okrąg widoczny po prawej stronie kartusza nie posiada poziomych linii. Oznacza to, że Vyse musiał znaleźć ten kartusz na zewnątrz Wielkiej Piramidy, a w 1837 roku egiptolodzy nie wiedzieli jeszcze, że puste koło, tak jak wypełnione poziomymi liniami, można także odczytywać jako H, jako również Ra. W książce Howarda Vyse'a napotykamy na kartusz królewski Chufu, który co prawda zawiera już trzy poziome linie w okręgu, lecz nie posiada dwóch kropek pod symbolem węża, które są obecne w piramidzie oraz jego ręcznie pisanym dzienniku. Jak się jednak okazuje, te dwie kropki nie są celowym dziełem twórców, lecz przypadkowymi plamami farby. Widocznie Vyse zdał sobie z tego sprawę i dlatego w książce nie umieścił już tych kropek. Wątpliwa jest też lewa strona kartusza Chufu, a dokładniej mówiąc hieroglif przedstawiony za pomocą takiej charakterystycznej laski. I dowodem na manipulację są też zapisy z dziennika, w którym Vyse celowo błędnie datował poszczególne zdarzenia z prac w piramidzie. Tak więc, jeżeli chodzi o hieroglify, które zostały przez niego odnalezione, no to jednoznacznie, moim zdaniem przynajmniej, można powiedzieć, że są one fałszerstwem. Co więcej, ta komora Campbella, w której Vyse odnalazł hieroglify, stanowi jedyne miejsce występowania kartusza królewskiego w ogóle w całej Wielkiej Piramidzie. I jeszcze na dodatek komora ta została odkryta przez samego Vyse'a i tylko on miał do niej dostęp. Znaki znajdujące się w komorze są nieczytelne i zawierają błędy gramatyczno-ortograficzne. Poważnym powodem, dla którego nie można przypisać Wielkiej Piramidy Chufu, jest wapienna stela odkryta przez Augusta Marieta w latach 50. XIX wieku. Jest to bardzo interesujący zapis, dlatego że ta stela przekazuje nam informację, według której, uwaga, najdoskonalsza piramida należała do bogini Izydy. Taki jest zapis, czyli jednoznacznie tutaj wskazane zostało, że ta budowla należała do bogów, a nie ludzi. Autentyczność jest jednak mocno kwestionowana, ponieważ 10 lat przed jej odkryciem ogłoszono Wielką Piramidę jako dzieło Cheopsa i w ten sposób Między innymi w ten sposób tworzy się fałszywa historia, że są dowody, które przeczą oficjalnie przyjętemu na przykład poglądowi na jakiś temat, natomiast on jest nieakceptowany, dlatego że wcześniej przyjęto zupełnie inną wersję i to jest po prostu chore, to nie jest normalny świat, my nie żyjemy w normalnym świecie <laughs> niestety. Także nawet naukowcy, jak widzimy, no tak naprawdę nie nadążają z konfiguracją własnych teorii i faktów, które są przez nich samych odkrywanych w końcu, tak. I jakby nie patrzeć, słuchajcie, to jeszcze, jak widzimy, ci naukowcy, którzy żyli tam w XIX-XX wieku, potrafili ocenić dobrze sytuację. To był czas, kiedy jeszcze wiedza na temat, powiedzmy, egiptologii, nie tylko zresztą innych cywilizacji starożytnych, tak samo nie była aż tak znana i rozpowszechniona. Nie było tak wiele dogmatycznych teorii przyjętych i dlatego też te badania naukowców z XIX i XX wieku są znacznie bardziej przekonywujące. To byli faktycznie badacze, naukowcy, którym zależało na tym, aby mówić o faktach, opisywać fakty, a nie jakieś swoje, często beznadziejne, przepraszam za to słowo, ale tak to wygląda, teorie. Natomiast później się to zmieniło, bo ktoś wpadł na pomysł, żeby jednak tą historię ograniczyć i żebyśmy wierzyli tylko w jakąś wersję, która jest bardzo, bardzo wątpliwa, gdyby się jej przyjrzeć od podszewki. I to tyle, jeżeli chodzi o te czasy, powiedzmy, wcześniejsze. Natomiast co ciekawe, w październiku 2013 roku niemieccy archeolodzy Dominik Görlitz i Stefan Erdmann otrzymali zgodę od egipskich władz i weszli do komory Campbella w celu pobrania próbek z tych hieroglifów, które rzekomo należą do Cheopsa. I próbki przekazano następnie do laboratorium z Niemiec, jednak oficjalnie wyników nie ogłoszono. Pobrano 2 mg próbek farby, którą właśnie sporządzono hieroglify. I o tym dowiedziałem się od takiego badacza niezależnego, który również interesuje się Egiptem. Chodzi o Scotta Creightona. I okazuje się, że datowanie przeprowadzone przez specjalistów z SGS, czyli największej na świecie firmy zajmującej się weryfikacją, kontrolą, badaniami i certyfikacjami, wykazało, że kartusz ma, słuchajcie, zaledwie kilka wieków i istnieje znacznie krócej niż sama piramida.
Jak to zrelacjonował Scott, SGS oficjalnie nie potwierdza i nie zaprzecza tej informacji. Jest to takie trochę dziwne dla mnie. Natomiast profesor Ahmed Sayed z Uniwersytetu Kairskiego w arabskojęzycznym artykule przyznał się jednak, że datowanie kartusza potwierdziło, że nie został wykonany przez Cheopsa i pochodzi ze znacznie bliższego czasu niż dotychczas stwierdzono. Także widzimy, że manipulacji różnego rodzaju tutaj takich dziwnych teorii, jeżeli chodzi o ten świat starożytny, jest bardzo wiele i trzeba bardzo uważnie tutaj to wszystko interpretować, aby nie popełnić jakiegoś rażącego błędu, aby nie pomylić się. Mam nadzieję, że tutaj ta audycja przekonała Was ostatecznie, że Wielka Piramida nie mogła zostać wzniesiona przez jakiegokolwiek faraona. Tu nie chodzi o faraona Cheopsa, ale o jakiegokolwiek innego władcę, który rządził w Egipcie. Jest to kompletnie niema budowla. Starożytni przypisywali tą budowlę bogini Izydzie, czyli znowu mamy wątek pozaziemski według mnie. I to tyle, co chciałem przekazać w tej audycji. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia już w następnym nagraniu. Cześć!